Nie gaśnie kontrolka check engine, czyli komputer pokładowy naszego samochodu informuje nas, że coś jest nie tak, jakiś parametr nie jest taki, jak być powinien. Co możemy zrobić w takiej sytuacji? No opcje mamy dwie. Albo jechać do serwisu czy znajomego pana Mietka, który nam odczyta ten kod błędu i skasuje za to kilkaset złotych. Odczyta kod błędu, bo to wcale nie oznacza znalezienia przyczyny usterki, czyli diagnozy, ani już tym bardziej nie oznacza to naprawy samochodu. Albo możemy taki kod błędu odczytać sami za kwotę około 20 zł. Potrzebujemy do tego telefonu z Bluetooth i dwóch aplikacji. Fachowiec oczywiście pokaże jakich. Takiego interfejsu diagnostycznego, który można kupić już na Allegro za 20 zł. Ten był chyba nieco droższy.